Pochodzący z drugiej połowy dziewiętnastego wieku kościół pod wezwaniem Świętego Krzyża w Kozienicach to obiekt zabytkowy. W świątyni kontynuowane są prace związane z jego renowacją. Dzięki staraniom obecnego proboszcza księdza Dariusza Sałka udało się na część prac pozyskać środki zewnętrzne. Aktualnie we wnętrzu kościoła zostały zdemontowane ołtarze boczne i przyfilarowe, ambona i drzwi. Zostaną one poddane renowacji.
Stąd starania o to, żeby otrzymać dofinansowanie na renowację wszystkich czterech ołtarzy bocznych. Udało się uzyskać dofinansowanie w kwocie osiemset tysięcy. Brakuje nam jakieś pięćset parę tysięcy do tego, żeby całkowicie dokończyć tą konserwację, ale te zabiegi dalej czynimy, żeby uzyskać resztę tego dofinansowania.
Dzięki pozyskanym środkom z Urzędu Marszałkowskiego nowy blask zyska także ambona.
Nasza parafia otrzymała najwyższe w tym roku dofinansowanie na odnowienie ambony. Uzyskaliśmy dwieście dwadzieścia tysięcy złotych na odnowienie tej ambony, co w jakichś siedemdziesięciu, osiemdziesięciu niemal procentach pokrywa koszt całkowitego odnowienia tej ambony. Ale te prace będą kontynuowane w roku przyszłym i również to dofinansowanie mam nadzieję, że w przyszłym roku otrzymamy, także właściwie wszystko, co się dało, to w tym roku zostało rozpoczęte i mam nadzieję, że w przyszłym dwa tysiące dwudziestym szóstym roku zostanie dokończone.
Środki udało się także pozyskać na odnowienie ścian. W kwietniu i w maju w świątyni przeprowadzone zostały badania stratygraficzne, dzięki którym zbadano warstwy polichromii. Świątynia była malowana trzykrotnie. Pierwszy raz w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku. Dekorację kościoła wykonał Zdzisław Jasiński. Zachowane fragmenty tej polichromii mamy tylko na tych filarach bocznych. Zachowała się ona pod ołtarzami przyfilarowymi. Polichromia dziewiętnastowieczna została niestety dokładnie zmyta w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku, kiedy to w kościele powstała nowa polichromia autorstwa znanego malarza kozieniczanina Stanisława Westwalewicza. Trzeci raz kościół był malowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. W górnej części nawy głównej i nawach bocznych zachowała się polichromia z lat sześćdziesiątych ubiegłego wieku, jednak pozostałe ściany i filary zostały pokryte nową polichromią.
Te starania, które obecnie czynimy, to są starania, aby powrócić do polichromii pana właśnie Westwalewicza. I te zabiegi były czynione na podstawie programu badań najpierw, które były prowadzone w naszej świątyni, i ten program badań stwierdził, że wyniki tych prac w ostatnią niedzielę przedstawiły przedstawicielki firmy A C Konserwacja, którzy będą odnawiać naszą świątynię. Ta firma Opracowała program badań. Ten program badań został zatwierdzony, wyniki zostały zatwierdzone przez konserwatora zabytków i teraz już właściwie czekamy na rozpoczęcie prac.
A te mają się zacząć jesienią, prawdopodobnie na przełomie września i października.
Ideą tych prac wszystkich jest to, aby nasza świątynia odzyskała swój dawny blask, swój dawny wizerunek zabytkowy, piękny, ale też żeby można było w tej świątyni się także odwiedzać Pana Jezusa, nawiedzać Najświętszy Sakrament także w ciągu dnia. Dlatego ideą jest to, żeby również te drzwi wewnętrzne, y, główne y, były odnowione, przygotowane do tego, żeby można było w każdej chwili do świątyni, w ciągu dnia przynajmniej, wejść na chwilę adoracji.
Tak jak już wspomniał ksiądz proboszcz, zakończenie tych prac planowane jest w przyszłym roku.